Dzień dobry, witam Was dzisiaj z kopalni złota i tym razem nie mam żadnych zadań do zrobienia, wszystkie są już porobione, a będę jechał o punkty do wyzwania, którym z tamtego Battle Passa, a chodzi o to, żeby w tym wyzwaniu zbierać oznaczenie, odznaczenie twarde jak skała, a te z kolei polega na tym, żeby dać się trafić kilka razy i przeżyć przynajmniej do momentu, kiedy to odznaczenie zostanie przyznane. No nie ma wyjścia, trzeba się wystawić pod lufy przeciwnikom. A swoim zwyczajem będę jechał na objazd, ponieważ gramy na jeden punkt w środkowej części mapy, więc mi taki układ odpowiada, mimo że ta mapa w takiej konfiguracji, gdzie punkt jest u góry, nie do końca sprzyja objazdom. No ale że taka gra najlepiej mi się udaje, to właśnie tak będę grał. Przy punkcie A są już podświetleni czerwoni. Ja jestem na wystarczającym dla mnie objeździe. Tutaj rzut oka na prawą stronę. No i jest podświetlone M cztery A trzy E dwa. Bardzo niefajnie, bo muszę bokiem się pokazać tej M cztery, żeby móc dojechać na yy, korzystną pozycję. Nie będę się z tym pojazdem tłukł, z tą M cztery, dlatego że w, tej, w tym ustawieniu niewiele jej zrobię. Na samą wieżę tam się nic nie przyjmie, a kadłuba nie widać, więc zostawiam M cztery i tutaj mam już podświetlenia za płotkiem. Za, y, pierwszy był M pięćdziesiąt jeden, tutaj jest M pięćdziesiąt jeden, tam była M cztery. M cztery dostała trafienie i pojechała dalej, ale M pięćdziesiąt jeden rozwalony. No i wracam bliżej punktu. Tu są następni czerwoni. Cały czas muszę pamiętać o tym swoim wyzwaniu do zrobienia.
Jest H jeden. Jest tutaj jeszcze jeden pojazd. Trafienie. Tam duże obrażenia weszły. Przede mną jest kilku przeciwników podświetlonych. Jest M pięćdziesiąt jeden. No to były czasy, kiedy przez te yy, belki pociski nie przechodziły. Można się było za nimi schować. Czerwoni są w tej chwili tak ustawieni, że nie bardzo mogę się do nich dobrać. I ponowny strzał do Emila. Cały czas zbieram jakieś strzały. Nawet nie wiem, czy tam się zbliżam chociaż do, do zrobienia tego swojego wyzwania, zrobienia osiągnięcia. No, mam tu jak pancera czwórkę. Teraz już te moje obrażenia są na tyle duże, że pojazd jest zatrzymany, no ale jak pancerek zginął. Jeszcze jeden strzał, nie wiem od kogo, on jest tam na, przez, na dystansie M cztery A trzy E dwa. No a ja się wpakowałem na ten ciągnik. Stracone trochę czasu. Uciekam stąd, nie chciałbym się z M cztery strzelać, bo to wbrew pozorom dla Tygrysa jest y, trudny przeciwnik. M cztery, która stała dalej przed chwilą, zginęła. No i ja jadę sobie dookoła. Teraz będę miał przed lufą yy, czerwonych wyjeżdżających tutaj z respa. Miałem taką nadzieję, że będą, ale ich nie widać. No jest M cztery, M E trzy, E dwa. Jest też Teciak. T trzydzieści cztery zniszczony. Jest Pantera D. Odbieram następne strzały. Na razie cały czas żyje. Jeszcze jeden. No i wpadło twarde jak skała. Straciłem gąsienicę, ale Pantera też zatrzymana. Przeładowanie. Zniszczona Pantera.
Przede mną jest ta M cztery, strzał przez garaż. Na chwilę taką możliwość gajdziny włączyły strzelania, no ale już dalej się nie udało nic zrobić. Od prawej strony dojechały do mnie dwa pojazdy. Stracony Tygrys H jeden, a dalej jadę Panterą D. Tak wtedy miałem ustawiony szablon. No i trzeba się doczłapać do bitwy, żeby można było dalej jakieś wyniki robić. Nie bardzo skupiam się na samej wygranej, na samym meczu. Gram tylko o to wyzwanie swoje, przede wszystkim o nie. Jest tutaj jak pancerek trzydzieści osiem, schowany za jakimś wrakiem. Przez moment było podświetlenie, ale byłem w ruchu, już trafienie w, to, w tego niszczyciela nie weszło. Po prawej stronie, tam na dole, też są podświetlone pojazdy. Jest tam tylko mój plutonowy, wsparty jednym z drużynowych, trochę mało. Wyjeżdżam, będę chciał pomóc naszemu. No jest tutaj to M cztery. Schowało, schował się kolega za te baniaki, ja trafiłem w ciężarówkę. Niestety plutonowy zginął, M cztery schowana, więc zjeżdżam na dół, tam jest średni czołg. Będę chciał pomóc naszej polotce. Jeszcze spoglądałem, czy M cztery będzie chciała się pokazać. Na szczęście dla mnie nie. W tej sytuacji było bardzo niewygodnie do niej strzelać. No i niestety zamiast pomóc naszej polotce, dostałem strzała od M cztery. I jeszcze myślałem, że uda się szybkie naprawy zrobić, tak żebym odzyskał wieżę. No niestety musiałem włączyć robienie normalnych napraw. Kolega w pelotce chyba wystawił mi tutaj dym.
Zupełnie niepotrzebnie. No i niestety zginął, nie pomogłem mu, nie udało się nic tam podziałać. Za to w tym momencie strzał do M cztery weszło krytyczne, duże obrażenia. Mogę sobie pozwolić na to, żeby stać przed nim, czekać na przeładowanie i zrobić fraga. Uzupełnienie załogi, zaraz będę mógł wrócić do bitwy. Nasi cały czas walczą o punkt, jest tam ciężki czołg podświetlony od czerwonych. No ale trochę ich tam jest, powinni sobie dać radę. Ja mam uzupełnioną załogę, pojazd naprawiony, jadę właśnie w stronę punktu, wyrzucam artylerię. Jest tam jak pancerek trzydzieści osiem, ten do którego na początku strzelałem i oczywiście nie udało się nic zrobić. Jest tam też M cztery A trzy E dwa. No i od prawej strony też coś się podświetliło. U S D K F Z tam zginął. Ja rozwaliłem jak pancerka, no i jeszcze ten ciężar. Strzał w wieżę od tyłu. No tylko muszę przeładować. Trafienie krytyczne. I jeszcze raz podświetlenie na M cztery. Teraz M cztery zginęła. Przejmujemy punkt, a ja jadę w stronę ich respa. Mam przed sobą P T siedemdziesiąt sześć przygotowany do strzału i P T zniszczony. Jeszcze jeden podświetlony pojazd w tym momencie zginął. Teraz już czerwonych na mapie nie widać. Świeci się pelotka, a z respa po mojej lewej stronie wyjeżdża Marder. Co on tu robi na takim B R-ze? Nie wiem, ale skoro jest, to dało się, udało się zrobić na nim fraga. No i teraz już czerwoni więc nic więcej nie zrobią, zamknięci na respie. Do gry wszedł jeszcze jeden czerwony ciężki pojazd M cztery A trzy E dwa, a tutaj jest M czterdzieści dwa. No w takim ustawieniu nic więcej już nie zrobię, dostał obrażenia, stracił część załogi. Bitwa się kończy.
I nic więcej się już zrobić nie uda. Tylko dziesięć fragów bez żadnego żółtego medalu, ale za to zrobione wyzwanie do Battle Passa i w sumie niezła, nieźle rozegrana ta bitwa, chociaż trochę egoistycznie z mojej strony, ale co tam. Z mojej strony to już wszystko. Dla chętnych zostawiam statystyki. Cześć!